Exit Christus, Alleluia.
Przybywaj, Duchu Święty, wielousty, i otwórz nasze głuche uszy, wołający płomieni. Zdejm z nas kamień, jak go zdejmują z grobów aniołowie Twojego oblicza.
Będę śpiewał Tobie, mocy moja.
Stacja piąta. Jezus daje się poznać przy łamaniu chleba. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i zmartwychwstanie swoje odkupił świat. Jakże często traktujemy nasze uczestnictwo we mszy jako tradycję rodzinną, czy uciążliwy obowiązek albo spektakl, na którym mniej lub więcej nudzimy się. Łamanie chleba to najstarsze określenie mszy świętej.
Łączyć od Ciebie miłości Twej nigdy nie zgaśnie płomień, nic nas nie zdoła odłączyć od Ciebie miłości Twej nigdy nie zgaśnie płomień, nic nas nie zdoła odłączyć od Ciebie miłości Twej nigdy nie zgaśnie płomień.
Stacja szósta. Zmartwychwstały ukazuje się apostołom. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i zmartwychwstanie swoje odkupił świat. Rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich.
Surrexit Christus, Alleluia.
Cantate Domino, alleluia.
Wszystkie dzieła Pańskie, błogosławcie Pana.
Surrexit Christus, alleluia.
Aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana.
Cantate Domino, alleluia.
Słońce i księżycu, wychwalajcie Pana.
Surrexit Christus, alleluia.
Niebo oraz chmury, błogosławcie Pana.
Cantate Domino, alleluia.
Gwiazdy nieba, wychwalajcie Pana.
Surrexit Christus, alleluia.
Ogniu i żarze, błogosławcie Pana.
Cantate Domino, alleluia.
Ukazały się im też jakby języki ognia i wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym.
Niech imię Pana wszyscy wychwalają.
Surrexit Christus, alleluia.
Bo tylko Jego imię jest wzniosłe.
Cantate Domino, alleluia.